Stare zdjęcia są fajne.
Blast, byłeś uroczy! Chciałabym, żebyś zawsze był mały. A, chcę pobawić się z małym Blast. Dalej! Tylko na chwilę.
Przestań, bo będą kłopoty. Wiedziałem, że tak to się skończy.
Co się tu dzieje?
To był wypadek, Dalia.
Niedobrze. Blast, Tony, zajmijcie się nią. Przygotuję miksturę, żeby ją odczarować.
O nie! Gdzie ona jest?
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
O, tam jest! Blast, za nią! Jesteś okrążona, mała Plum. O, nie, proszę, nie płacz. Mała Plum, bądź grzeczna. O nie, zmienia wszystko w maluchy. Blast! Nie! Już dobrze, mały, proszę cię, spokojnie. A! A! O, to koszmar.
Ale bałagan! Nie martw się, mam miksturę. Ale tylko jedną. Komu ją dać?
Plum.
Plum.
Głodna? Tak, skarbie. Ha? Co się stało? Zmieniłaś wszystkich w maluchy. Co? Chciałam zmienić tylko Blast. O, idealny!
Plum? Są jeszcze inne.
Och, i ja to zrobiłam? Hmm. Dobrze. Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Już! Nie! Był taki idealny! Gotowe! Co myślisz, Syrenko? <laughs> O! Mała drzemka przed tortem. O! O! Hmm. Mhm. Hmm. Mm-mm. Wiesz, kim jestem? Hmm. To śmieszne. O! Hmm. Nie ma przyjęcia bez solenizantki. Hmm. <laughs> Co się stało? Zła wiedźma porwała moją siostrzyczkę. To na pewno Elizandra. Nie martw się, odzyskam ją. Hmm. Hmm. Mm. Mm. Haha. To wygląda podejrzanie, Blast. Mhm. O. A, przestań, mały czorcie! Mm. Hmm. Mm. Musimy być blisko. O! Mm.
Hmm, dosyć! Jak ktoś tak mały może tak męczyć? Tam jest! A? Hmm. Wreszcie! Nie zniosę tego dłużej! A? Hmm. Chodź, syrenko! O nie! Kraken! Nie! Moja różdżka! Hmm. O, zabierze ze sobą małą!
O, przestań wreszcie! Hej, wielka głowo!
Dziękuję, Krakenie! Czas na magię! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Nieźle jak na czorta.
Czas na przyjęcie!
O!
Szybko, bo spóźnisz się na tort! Mm. Udawanie zwierząt jest fajne! To ja? A? Skąd się tu wziął? Gdzie jest Tony?
<laughs> Hej, czorty!
Alizandra! Zła wiedźma!
Nie podoba ci się moje zoo? Będę bogata!
Zamienia ludzi w zwierzęta!
Na razie, krokodylu. Baw się dobrze z nowym kolegą.
Nowym kolegą? Hmm, to Tony! A!
A?
Ach! O! Uff. Musimy to szybko zatrzymać. To powinno zadziałać. O! O, o! Musi wypić miksturę. O! Mm. U. Mm. Mm. Huh? Hurra! To znowu ty!
Hmm? Co się stało?
Alizandra zmieniła cię w krokodyla, a teraz niszczy miasto!
A...
Skończmy z tym!
<laughs> Możecie uciekać!
<laughs>
Znajdę was! Będziecie w moim zoo!
Nie ma mowy! Dalej! Znacie plan!
Tak, Plum. Damy każdemu miksturę.
Ja zajmę się wiedźmą!
Chcesz mnie powstrzymać? Nie ma mowy!
To wszystko? Teraz ja! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Teraz możesz być gwiazdą w swoim zoo!
Ten jest ostatni.
Dobra robota! Uch, te śmieci są okropne!
Hmm.
Nie ma to jak sprzątnięcie miasta. Hej, co to?
Hej, małe czorty!
Alizandra, zła wiedźma!
Hmm. Wiecie, lubię brudne miasto.
Hej, to nie twoje miasto i nie pozwolę ci na to!
Powinnaś się martwić o co innego.
Ha?
Blast!
Na razie, czorty! Bawcie się dobrze ze slime!
Uwolnię cię! Hmm, ha!
Ach, ach,
A, to nie działa!
mam pomysł. Może woda pomoże.
Ha? Tak, jasne. Woda dobra na wszystko.
Co mówiłaś?
Wiedziałam, że się uda. Teraz powstrzymajmy wiedźmę. Wszystko nam tu niszczy.
Musimy ją zatrzymać i pozbyć się slime.
Zabierzcie jej różdżkę.
Hmm.
Proszę, użyj mojej hulajnogi.
Dzięki!
Muszę to wszystko posprzątać.
Hmm.
Dalej, Blast! Powstrzymajmy ją!
Wykąpać was w slime, czorty?
Chciałabyś!
O! A!
Hmm. O nie! Ach, hmm, muszę coś wymyśleć.
Mm.
O! Hmm, wiem! Czas na magię! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Czy to deszcz?
Super, Blast!
Nie ma to jak prysznic, by zniknął brud. Zapłacisz za to, czorcie!
Udało się! Ocaliliśmy całe miasto!
Wszystko błyszczy. Ulice są czyste.
Ho, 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 ho.
Wow, wow, u, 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 u.
Ho, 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 ho. Ho, ho. Jest taka fajna!
Tak, jest najlepsza. A?
O! Mm.
A? Hmm.
Jak się tam znalazła?
Ha? Ha? Wybacz, kuzynko, mama nie pozwoliła używać magii. Ale jedno małe zaklęcie chyba nie zaszkodzi.
Przestań, bo będą kłopoty!
Ale jej się podoba.
Hmm.
No dobra, już.
Chwila! Gdzie ona jest?
I gdzie moja różdżka? Na, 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 na.
Tam jest!
Blast, za nią! O! A? Czas do domu, kuzynko! Ach, nie, proszę, nie płacz! A? O! A! Proszę, mała, bądź grzeczna!
Ej, uważaj!
O nie! Zamienia wszystkich w maluchy! Ha! Blast! Nie!
Dalej, mały, spokojnie. O! O!
To koszmar!
Plum, to twoja mama!
O rany! Szybko!
O!
Hmm. Tak! A? O? Hmm, nie przejmuj się. Mała drzemka też jest fajna. O, ona jest taka słodka. O, a?
Zapomniałaś o nim?
Ups! Czas na magię! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Udało się?
A? Blast, przepraszam cię. Kochana, co tutaj robicie? I czemu twoja kuzynka śpi na ziemi?